Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony i zaraz powiem mój nick dla was. No, zaraz powiem wam mój nick itp. Itd. Zaraz powiem wam mój nick, czekajcie. Mój nick to... Mój nick to... Mój nick to jest... Jak to? Zamknę sobie. Mój nick to jest świeczka 321 321. <laughs> Śmieszne. Nie, mój nick to jest Multi jest, Rezi jest. O! Mój nick to jest nie, Jaczok jest.
Piżamkę już? Kuba?
No nie wiem, jaki na nick, no to do